Ubiegły rok był dosyć urodzajny w rolnictwie ekologicznym, bo to był rok Jowisza. I praktycznie rolnicy zebrali dosyć duże plony. Z początku rynek był dosyć, dosyć korzystny, ale później szaleństwo cen zbóż konwencjonalnych spowodowało, że rolnicy zaczęli trochę hamować swoją sprzedaż. I na dzień dzisiejszy się porobiło tak, że jest bardzo dużo zbóż ekologicznych i rolnicy mają bardzo duże kłopoty ze sprzedażą. Kiedyś bardzo dużo sprzedawało się zbóż do, do Niemiec. W tym roku właśnie nie wiadomo, rynek niemiecki tak jakby się zatrzymał. Dużo, dużo zbóż przyszło z Ukrainy, również ekologicznych, które zapchały właściwie rynek niemiecki. Chociaż w ubiegłym roku w Niemczech mieli bardzo niskie plony, ponieważ od Renu aż do pół, do pół Francji była bardzo duża susza i to spowodowało, że tam zebrali bardzo niskie plony, ale mają zboża z Ukrainy. Także nas trochę to zablokowało. Przyszły rok będzie, bo ten rok, który jest obecnie, będzie taki trochę gorszy, bo to jest rok Marsa, to na ogół dużych plonów nie zbieramy. No myślę, że to się wszystko wyrówna. No, obserwując nasz rynek, to widzimy, że konsumenci bardzo chętnie kupują produkty ekologiczne i zainteresowanie produktami ekologicznymi jest coraz większe, zwłaszcza tymi starymi gatunkami zbóż. I ja myślę, że to, co się dzieje na, na tym rynku, że te ceny tak jakby warzyw, ponieważ teraz to już nie jest sezon na warzywa, warzywa jeszcze nie są zasiane, a ci, którzy mieli dobry system przechowywania, po prostu na tym teraz bardzo mocno zarabiają. Ale na dzień dzisiejszy ja uważam, że pomidory to się je wtedy, jak są u nas. Święta Hildegarda mówiła wyraźnie, że powinniśmy jeść w tych sezonach, kiedy to rośnie, bo pomidor jest to rodzina psiankowana, psiankowata. Zawiera bardzo dużo solaniny. I właściwie, żeby ten pomidor dla nas był przyjazny, to my powinniśmy go jeść, jak jest temperatura na dworzu około dwudziestu stopni. Tak samo jest z papryką. Także na surowo, jak się zjada te rośliny psiankowate, no to wtedy trzeba... No dlatego ta cena może jest zbyt wysoka, bo nie, dużo ludzi nie stać na kupowanie, ale w produktach na przykład ekologicznych, tutaj co my zajmujemy się produkcją zbóż i przetworstwem zbóż, ceny również poszły do góry, ponieważ cena zbóż jest wyższa.
Ale myślę, że te ceny się tam cały czas będą utrzymywać. Te ceny poszły dwadzieścia procent, trzydzieści procent więcej, a jak, jak, jak będzie dalej ten rynek wyglądał, ale zapotrzebowanie na produkty ekologiczne jest. Akurat w rolnictwie ekologicznym Zielony Ład my już robimy od, od samego początku, bo głównym zadaniem rolnictwa ekologicznego jest wprowadzanie tych, żeby ten, właściwie gleba jest to żywy organizm. I praktycznie zadanie roś-, tej, tych, tej mikroflory, która jest w glebie, jest po to, żeby zawsze zacieniać glebę, ponieważ słońce zabija życie glebowe. I te zazielenienie jest bardzo ważne. Na czym gleby bardziej żyzne, ciemniejsze są, wtedy bardziej powinny być zazielone, zazielenione. Ale zauważyliśmy teraz, że coraz więcej jest susz tam na tych glebach, które są bardziej żyzne, ciemniejsze, ponieważ wprowadzono, wprowadzono masową uprawę kukurydzy. A kukurydza właściwie do pół, do pół czerwca nie zakrywa ziemi. I te działanie słońca powoduje, że jest więcej, większe promieniowanie i po prostu deszcz nie pada. Dla nas, rolników, to powinna być, był, powinno być rozporządzenie czy ustawa na temat rolnictwa ekologicznego bardzo prosta i zrozumiała. Każdy rolnik, żeby składał wnioski, wniosek do e, Armiru, żeby ten wniosek był prosty. Teraz my cały czas walczyliśmy z ministrem, żeby wprowadzić bardzo prosty system zgłaszania i prowadzenia gospodarstw ekologicznych. No i tak zrobiono, że jeszcze do, do, dodano rolnictwo węglowe, żebyśmy jeszcze bardziej mieli większe kłopoty zrobienia, zrobienia tego wniosku. Teraz będzie wszystko zależało od doradcy. Jak doradca będzie miał dobrą wiedzę, to będziesz miał lepsze dopłaty. Jak będziesz miał, doradca będzie po prostu nie wiedział wszystkiego, jak, jak to powinno funkcjonować, no będą te dopłaty trochę inne. Druga sprawa, ta nowa ustawa, która weszła piętnastego, właściwie trzy, dwa dni temu, marca, ona ma też dużo kruczków, jak kontrolować rolnika. Także i te wnioski, które będziemy składali, będą uzależnione od tej kontroli, jak, jak, jak później w tych gospodarstwach ekologicznych jest. A ekolodzy akurat mają, rolnicy ekologiczni mają ten duży problem, ponieważ co roku jesteśmy wylosowywani i, i zawsze mówiło się, że jeden na dziesięciu, ale zawsze trafia na tych samych.